Bielsk Podlaski po przerwie. Proszę Państwa radnych o potwierdzenie obecności za pomocą urządzeń elektronicznych i zakładki kworum. A więc obecność potwierdziło dwudziestu jeden radnych, a więc są wszyscy obecni, jest kworum, możemy podejmować prawomocne uchwały i decyzje. Proszę Państwa, zrealizowaliśmy punkt szósty porządku obrad. Przechodzimy do punktu siódmego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie określenia kierunków polityki społeczno-gospodarczej miasta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Projekt uchwały był dostarczony wszystkim Państwu radnym, był poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Pan radny Stanisław Charyton się zgłosił do dyskusji. Udzielam głosu.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, mam takie wątpliwości przy paragrafie szóstym. Burmistrz miasta w planie dochodów na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przyjmie waloryzację stawek podatków od nieruchomości i łącznego zobowiązania podatkowego oraz podatku od środków transportowych w wysokości inflacji na poziomie do piętnastu procent w stosunku do stawek obowiązujących w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. I teraz co to oznacza? Tak, jeżeli my przegłosujemy, pan burmistrz może w projekcie budżetu wstawić te piętnaście procent. Może również był kiedyś taki program pięćdziesiąt piętnaście dla dzieci i młodzieży, co prawda rozrywkowe, tu budżet to jest sprawa poważna. I myślę, że jakąś już koncepcję pan burmistrz ma, ponieważ to pan burmistrz przygotowuje projekt uchwały budżetowej. Niedługo trzeba będzie przesyłać miesiąc tam z kawałkiem do R I O i przedłożyć nam. I czy by potrafił pan trochę przybliżyć, sprecyzować, w jakiej wysokości po prostu będzie ta waloryzacja, bo piętnaście procent to uważam, że tak, o tyle ani dochody mieszkańców nie wzrosną, ani wynagrodzenia mieszkańców nie wzrosną, piętnaście to jest dość poważna kwota. Jeżeli natomiast przegłosujemy dzisiaj, to później w projekcie budżetu pan ujmie, powie, że no tak to Rada przyjęła, no co ja tutaj, no państwo żeście zaklepali, no to ja tutaj no zrealizowałem to, co zostało w uchwale podjęte. A myślę, tak jak mówię, myślę, że jakąś pan wizję ma, ponieważ myślę, że już nad tym budżetem pan pracuje i niech pan jeszcze tylko tak nie tłumaczy, że jeszcze nie wpłynęło z jednostek organizacyjnych, że pan dzisiaj nie potrafi powiedzieć, no coś tam panu po głowie chodzi w sprawie budżetu oczywiście.
Dziękuję. Pan burmistrz Jarosław Borowski zgłosił się. Udzielam panu głosu.
Szanowni Państwo, prace nad budżetem to już od kilku tygodni trwają, niemniej jednak one mogą trwać w tych obszarach, w których cokolwiek jest już wiadome, bo jeżeli do trzydziestego września mieszkańcy mogą zgłaszać, państwo radni mogą zgłaszać wnioski do budżetu, no to nie zamykamy tego tematu, bo będziemy czekali, aż ten trzydziestego września upłynie. Na początku października wszystkie te wnioski, które w trakcie roku się pojawiły, bo też trzeba pamiętać, że są wnioski, które pojawiają się w styczniu, w lutym, nie, nie dopiero dwudziestego dziewiątego września czy, czy trzydziestego września. Natomiast też wiecie Państwo o tym, że są, znaczy Rada przyjmuje uchwały w sprawie stawek wysokości podatku od nieruchomości, od środków transportu. I takie uchwały planujemy przygotować na miesiąc październik. Tu jest zapisane o tych piętnastu procentach. Ostatni wskaźnik inflacji to jest szesnaście i jedna dziesiąta, więc zaproponowaliśmy trochę mniej. Natomiast tak jak pan powiedział, Rada zadecyduje, bo ja mogę projekt uchwały przygotować, ale jeżeli państwo tego nie przegłosujecie, to później nie znajdzie się to, to w budżecie. Stawki maksymalne, te, które określa minister, wysoko, jeśli chodzi o podatek od nieruchomości, zostały podniesione o dziesięć i sześć dziesiątych procent w stosunku do ubiegłego roku. Tyle, że nasze stawki w Bielsku są sporo niższe od stawek tych maksymalnych. Nawet gdybyśmy zaproponowali tą propozycję podniesienia o piętnaście procent, to one i tak jeszcze praktycznie we wszystkich przypadkach będą niższe, za wyjątkiem takich przypadków jak grunty pod zbiornikami wodnymi, których u nas nie ma, bo tam wpisujemy z automatu maksymalną stawkę, bo i tak nikt takiego podatku nie, nie, nie będzie płacił. Także zdaję sobie sprawę o tym, że każdy chce, no, jak może nie płacić, to, to, to nie płacić albo płacić mniej. Niemniej jednak zauważcie Państwo, że to jest mniej niż wskaźnik inflacji. Pan radny powiedział, że wynagrodzenia nie wzrosną. Wynagrodzenie minimalne dzisiaj trzy tysiące dziesięć, od pierwszego lipca przyszłego roku trzy tysiące sześćset, to jest dwadzieścia procent. To jest dwadzieścia procent, już tam bez tych dziesięciu złotych nie będziemy się, się, się droczyć, ale to jest dwadzieścia procent. Także czynnik jakby inflacyjny cały czas będzie, będzie rósł. Gdyby nie było tej inflacji, no to nie musielibyśmy waloryzować tych stawek, bo podwyżka to byłaby wtedy, jeżeli byłaby propozycja, żeby było więcej niż inflacja. Natomiast tu sugestia jest taka, żeby to było mniej niż inflacja. Chcę Państwu też powiedzieć, że To są dochody nasze bieżące, które powinny wystarczyć nam na wydatki bieżące, na sprzątanie, na łatanie dziur, na funkcjonowanie naszych jednostek. No właśnie stąd. I chcę też powiedzieć, że w związku ze zmianami, które zostały przyjęte w dwa tysiące osiemnastym roku, jeśli chodzi o obniżenie części udziałów w podatku od osób fizycznych, czyli P I T, nasze miasto przez cztery lata, dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, otrzyma dwadzieścia osiem i siedem dziesiątych miliona złotych mniej, aniżeli by było to według stawek z dwa tysiące osiemnastego roku i z tych przepisów, które były w dwa tysiące osiemnastym roku. Oczywiście dostaniemy od rządu dotację taką wyrównawczą, tylko w wysokości siedem i osiem dziesiątych miliona na te, przez te cztery lata. Przez te cztery lata. Różnica jest dwadzieścia jeden milionów złotych. I proszę, oczywiście podzielimy na cztery lata, to po pięć milionów mniej w każdym, w każdym roku. Jeżeli nie możemy liczyć na dochody z tytułu P I T, na dochody z tytułu C I T, no musimy szukać gdzieś tych dochodów. Nie chcę podnosić ponad miarę. Nie chcę podnosić ponad miarę, natomiast na dzisiaj, mówię, propozycja jest taka, żeby to było jednak poniżej poziomu inflacji i na tych piętnastu, i na tych piętnastu procentach. Natomiast ostateczna decyzja należy do państwa, bo tak jak powiedziałem, na sesję październikową przygotujemy projekty uchwał dotyczące stawek podatkowych od, od nieruchomości i stawek podatkowych od środków transportu, bo to są nasze podatki lokalne, które, które w stu procentach wpływają do kasy samorządu, ale też chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. W tych materiałach, które dostaniecie, będzie pokazane, jakie są stawki w innych sąsiednich samorządach, bo ktoś może powiedzieć, a my nie będziemy podnosić, żeby być bardziej konkurencyjnym. Może jakiś przedsiębiorca się zdecyduje, żeby tutaj swój biznes przenieść, bo są, są mniejsze stawki. Zresztą w poprzednich latach też Państwo otrzymywaliście. Dzisiaj stawka ta taka no, podstawowa, podstawowa stawka dla mieszkańca to jest chyba siedemdziesiąt pięć groszy za metr kwadratowy domu. Jeżeli mamy mieszkanie siedemdziesiąt, pięćdziesiąt metrów, to to jest rocznie piętnaście procent z siedemdziesięciu pięciu groszy, to jest, niech będzie dziesięć groszy już nawet, przy pięćdziesięciu metrach to jest pięć złotych więcej rocznie. Także w, w procentach to może wygląda, że to jest dużo, natomiast w tych takich dochodach fizycznych jest, jest mniej. Daj Boże, żeby inflacja spadała, natomiast no na dzisiaj nie ma chyba takiego eksperta, który by powiedział, że ona będzie spadać, natomiast musimy pilnować dochodów samorządu, bo sami Państwo już dobrze widzicie, w Hajnówce pływalnia jest ograniczana. My pewnie też staniemy przed tym zadaniem. Na dzisiaj jeszcze nie ograniczamy. Mamy podpisane umowy na szkolenie dzieci, na uczenie dzieci pływania i musimy z tych umów się wywiązać. No to jest jedno z takich miejsc, w których można przez cały rok uprawiać sport i to mówię, to musiała być naprawdę ostateczna ostateczność, żeby powiedzieć, że będziemy musieli zamknąć pływalnię. Pan dyrektor oczywiście zgłasza problemy, że przychody z biletów są niewystarczające do pokrycia kosztów. Nam na papierze wychodzi, że liczba osób odwiedzających jest dobra, tych osobowejść jest tyle, ile trzeba, a nawet więcej, tylko to przychodzą dzieci, które płacą bilety pięćdziesiąt procent tańsze, a więc osobogodziny są wypracowane, natomiast pieniędzy do funkcjonowania pływalni nie ma, a chcę przypomnieć, że pływalnia jest zakładem budżetowym i musi wypracować pięćdziesiąt procent przychodów ze swojej działalności. Na komisji pan radny Gregoruk tam proponował rozważyć kwestię podniesienia cen biletów. Będziemy również i ten wariant sprawdzali, żeby, żeby nie zamykać pływalni. Natomiast wszystko wiąże się z, z kosztami. Wczoraj zostało ogłoszone, że rząd będzie zajmował się programem pomocowym dla samorządów, jeśli chodzi o ustalenie stawek energii na, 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 na przyszłe lata, zamrożenie na poziomie z tego roku. Ale szanowni państwo, w styczniu tego roku była inna cena, w październiku jest inna cena, nie wiemy jaka będzie w grudniu cena, więc tak dopóki nie ma szczegółów, to naprawdę poruszamy się jak we mgle i możemy tylko jakby domyślać się, co ustawodawca będzie miał, będzie miał na myśli. Także ja bardzo bym prosił, żebyście Państwo zaakceptowali tą propozycję, bo to też, jeżeli to zaakceptujecie, to otwiera nam inne możliwości. Natomiast jeżeli uznacie za miesiąc, że stawki podniesione o piętnaście procent są, są za wysokie, to wyrazicie swoją wolę w głosowaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do dyskusji zgłosił się pan Krzysztof Grygoruk. Proszę, panie radny, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Proszę państwa, mam tutaj takie pięć, pięć punktów, dokładnie cztery, przepraszam, jakby kierunków ustalania wydatków. Bardzo mnie osobiście cieszy w tym trzecim punkcie aktywne społeczeństwo, że jest ten nasz stadion, czyli poważnie to rozważamy i będziemy dokładać wszelkich starań, aby to realizować. Burmistrz rozwiał też, bo tu jest tworzenie warunków, już rozwiał też, bo tu jest tworzenie warunków do korzystania z działalności miejskiej pływalni Wodnik, czyli to jest jakby to, o, o, o czym przed chwilą rozmawialiśmy.
Właśnie tutaj pan
Ja jakby te podwyższenie biletów oczywiście to jest jedna z wielu ostateczność, tak? Wydaje mi się, że ta, Białystok zamyka, ale on ma chyba z pięć pływalni, czy tam cztery i on może sobie pozwolić, żeby coś tam zamknąć. No mamy jedną, sami wiemy, ile tam jest osób i ile dzieciaczków tam się uczy pływać, ile osób y, przygotowuje się gdzieś tam do jakichś wyzwań swoich i im też zależy, żeby to było. Grono saunowiczów, którzy za, za moment y, falami będą tam y, się pojawiać, y, warunki pogodowe sprzyjają ku temu, więc y, to jakby jest ostateczna ostateczność, ale na pewno duża cegiełka do tego, żeby tego nie, nie zamykać. Do punktu czwartego bym miał może jakiś, jakąś sugestię, żeby tutaj troszeczkę więcej inwencji, może ja rozumiem, że utrzymanie terenów zieleni i tworzenie i promowanie całorocznego kalendarza miasta, my to robimy cały czas, ale może zastanówmy się, żeby coś wprowadzić do tego kalendarza nowego, żeby, żeby, żeby młodzież czy też dla dzieci coś zorganizować ciekawszego, fajnego, żeby to jakoś ten czas im umilić, bo jakby dla, dla seniorów mamy tam kilka tych festiwali i tych imprez, tak, a ta młodzież nasza, tak mi się wydaje, że jest trochę pominięta co do tych naszych imprez i jakiegoś tam zorganizowania czasu dla nich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W kolejności pan Krzysztof Grodzki. Proszę, panie radny, udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, ja tutaj w tym punkcie chciałbym zapytać o taką sprawę, która w sumie już pojawiła się w przestrzeni publicznej, gdzieś tam w wypowiedziach pana burmistrza bodajże, ale też się została jakby tak sformułowana przez innych. Chodzi konkretnie o to, że są jakieś daleko, czy są jakieś dalekosiężne plany odnośnie połączenia pływalni i Mosiru. Wcześniej na komisjach rozmawialiśmy wielokrotnie, że może to byłby dobry pomysł, niemniej jednak w sumie ja mam taką obawę, że likwidując zakład budżetowy, który musi wypracowywać jakiś tam dochód, bodajże pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt jeden procent z biletów i z własnej działalności, przekształcić w jednostkę budżetową, gdzie będziemy musieli pokrywać sto procent tej działalności, chyba jest złym pomysłem. Nie mówię, że powiedzmy to jest już zrealizowane, niemniej jednak sygnalizuję jakby ten temat do tych wypowiedzi, które gdzieś tam już do tego tematu, który już tam się pojawia. No, przypominam sobie, jak w poprzednich latach trochę w cudzysłowie u świętej pamięci dyrektor Kuczyński był poniewierany za to, że są za małe przychody i że powiedzmy basen do basenu dokładamy aż tak dużo, a idąc tropem robienia pływalni miejskiej Wodnik jednostką budżetową, po prostu będziemy pokrywać <laughs> drugie tyle, więc wydaje mi się, że w, znaczy ja powiem tak może, może to nie jest jakby do końca zły pomysł, niemniej jednak to jest w tym momencie bardzo zły pomysł, jeśli chodzi o sytuację, którą jakby mamy, więc także tutaj chciałbym zasygnalizować ten temat i tak w sumie powiedzieć, że nie idźmy tą drogą z racji tego, że, że obciążymy nasz budżet w tym momencie dodatkowymi kosztami i po prostu damy jakby pole do tego, żeby tych jakby wpływów z biletów, czy tam z działalności pływalni nie było aż tyle, jakie są jakby do, do tej pory. I tutaj może, że właśnie w sumie skupmy się dodatkowo, jak tą działalność pływalni i rozpromować po to, żeby nie iść właśnie tym krokiem, że zmniejszania temperatury, zmniejszania, a że zwiększenia kosztów biletów. Ludzie, ludzie korzystają, niemniej jednak sytuacja energetyczna jest jaka jest, no i tutaj musimy jakoś wspólnie zastanowić się, żeby nie przekładać aż tak tych wszystkich kosztów na osoby, które z tego korzystają. Także chyba tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Aleksander Bożko, proszę bardzo, udzielam głosu.
I proszę Państwa, <clears throat> popieram, może nie w stu procentach, ale bardzo blisko stu procent Krzyśka na temat, załóżmy, z połączeń i z dwóch jednostek zakładu i jednostki, ale to na pewno jeszcze pan burmistrz ze swoją ekipą rozważy sprawę o połączeniu, chociaż w Polsce istnieją takie, załóżmy, instytucje, jak nazwijmy tak ogólnie, że są połączone. Ale mi chodzi troszkę o co innego. Tutaj przed chwilą Krzysiek powiedział i na poprzedniej sesji też temat padł Bielskiego Domu Kultury, że dla młodzieży musimy tam, żeby więcej było tych organizowanych imprez. Ja miałem możliwość, proszę Państwa, szczególnie przez wakacje, być częstym gościem w Domu Kultury, bo też miałem, nazwijmy, imprezy, które no, po prostu dokonywane, no i trzeba byłoby załatwiać. I widziałem ten, ten, ten życie, <laughs> załóżmy, w Domu Kultury się toczyła właśnie pod egidą młodzieży. I uważam, załóżmy tutaj, może bym poprosił Artura, pana Żukowskiego o wypowiedź, bo uważam, że imprez, zajęcie się młodzieżą, szczególnie na wakacjach, to było naprawdę bardzo dużo. To jest jedno. A drugie, proszę Państwa, bym nie wyrokował sprawy, bo temat Bielskiego Domu Kultury, zawsze mamy na początku następnego roku sprawozdanie przez panią dyrektor składane i będziemy mieli wszystkie dane. Ale żeby to niektóre sprawy wyjaśnić, po prostu bym poprosił, jeżeli można, Artur, o kilka słów, bo tu wiem, że zajmujesz się też właśnie organizacją dla młodzieży w Bielskim Domu Kultury. Dziękuję bardzo.
Ale ja bym prosił, żeby to w sprawach różnych poruszyć. No dlaczego nie można się doprosić, żeby zdyscyplinować jakąś dyskusję i sprawniej te nasze obrady mogłyby się wtedy odbywać? Nikt nikomu nie zabrania w sprawach różnych mówić o rzeczach rzeczywiście różnych. Był temat. No nie był temat, jest, panie radny, przepraszam, że powiem jaki, to proszę przeczytać. <laughs> No. Czemu? To nie chodzi o dostał po nosie, koleżanko, ale chodzi o to, żeby porządek. Także <laughs> prosił, panie Arturze, powiesz pan w sprawach różnych, dobrze? Nie, chcę teraz powiedzieć. Proszę bardzo, udzielam panu głosu ad vocem. Twardo. <laughs> Porządek musi być, tak?
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, ulegając tak poważnym prośbom Pana Przewodniczącego, odniosę się w sprawach różnych. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję panie radny za zrozumienie sprawy. To dla naszego wspólnego dobra. Pani przewodnicząca Iwona Kołos, udzielam głosu.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, mamy tam taki punkt sprawne, bezpieczne miasto. Jest taka propozycja moja, ponieważ ja wiem, że te kierunki polityki społeczno-gospodarczej mają potem wpływ na budżet naszego miasta. Więc co pan powie o tym, żeby w ramach czystego powietrza zawiązać taką współpracę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska? Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska przekazuje na chwilę obecną jeszcze dotację trzydzieści pięć tysięcy złotych na utworzenie takiego stanowiska właśnie przy gminie. Wiem, że Rudka ma, Boćki mają, to są malutkie gminy, stanowiska, które pomaga składać wnioski w ramach właśnie czystego powietrza. Oni na tę chwilę dają trzydzieści pięć tysięcy złotych. U nas są osoby w urzędzie, które zajmują się ochroną środowiska. Niech pan przemyśli to i w ramach możliwości w tej chwili współpracy jeszcze, bo możemy taką współpracę, to jest informacja na chwilę obecną, zawiązać, może byłoby to dobre. Ja spotkałam się z takimi sytuacjami, że ktoś mówi, no tak, ale to trzeba do wojewódzkiego funduszu, trzeba jechać, składać wnioski. Gdyby taki punkt był w Bielsku, byłoby nam mieszkańcom o wiele, o wiele prościej. Póki jest dofinansowanie, niech pan to przemyśli, taką współpracę można nawiązać na chwilę obecną. Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz Jarosław Borowski, proszę bardzo, udzielam głosu.
Szanowni Państwo, ja tak, jestem za, za, za współpracą z każdą instytucją, która mieszkańcom Bielska będzie mogła ulżyć, a szczególnie jeśli będzie mogła ulżyć w oddychaniu w tym, w tym mieście. Będziemy w kontakcie z, z Wojewódzkim Funduszem, żeby tą kwestię wyjaśnić. Na dzisiaj w Urzędzie Sprawami Środowiskowymi zajmuje się tylko jedna osoba, jeden, jeden pracownik. I w zasadzie drugiego to nawet w tym pokoju nie mam gdzie posadzić. No ale będziemy, będziemy rozmawiać. Ja też chcę jeszcze Państwu przypomnieć, bo to było w dwa tysiące dwudziestym roku na początku, jeszcze przed wybuchem pandemii, mieliśmy już dogadane z spółką gazowniczą, że ich przedstawiciel będzie przyjeżdżał raz w miesiącu do Bielska i, i wyjaśniał mieszkańcom zawiłości wypełniania wniosków. Kilkukrotnie po pandemii zwracaliśmy się z prośbą o jakby przywrócenie tego, znaczy zorganizowanie tego. Okazało się, że teraz oni nie są zainteresowani, mają inne sprawy rozbudowy sieci gdziekolwiek indziej i jest składanie wniosków przez internet i, i wcale człowiek nie musi przyjeżdżać. Jak, jak tłumaczymy, że są osoby, no nie chcę powiedzieć, że wykluczone cyfrowo, ale takie, które mają sporo trudności z posługiwaniu się internetem, w składaniu wniosków, no to oni mówią, to nie nasze zmartwienie, ktoś chce się podłączyć, to niech sobie znajdzie kogoś, kto, kto będzie miał. To tak, tak nie powinno być. Natomiast z tym wojewódzkim funduszem myślę, że skoro jest w Białymstoku, a my w Bielsku, to spróbujemy coś takiego zorganizować. Dziękuję.
Dziękuję. Wyczerpaliśmy chętnych do dyskusji. Zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania projektu uchwały w sprawie określenia kierunków polityki społeczno-gospodarczej miasta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Proszę o głosowanie. Pan Gienek jeszcze nie zagłosował. Podaję wyniki głosowania. W głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało osiemnastu radnych, przeciw zero radnych, trzy osoby wstrzymały się od głosu, a więc uchwała została podjęta.